Hej, witajcie, z tej strony The Game kropka P L i dzisiaj sobie zagramy ponownie w grę Battlefield trzy, tym razem misja Operacja Gilotyna. Ostatnio przeszliśmy mis-, operację, misję o nazwie Polowanie. Tak, to była misja. Dobra, dobra. To jest naprawdę f-, fajna misja, właśnie ta Operacja Gilotyna. To jest po prostu zajebista misja, według mnie to jest chyba nawet najlepsza misja. Przecież cała ta gra jest zajebista, sorry. Zapomniałem. Cukierka. Wezmę sobie. Mhm. Przed chwilą oglądałem film z ostatniej misji całej kampanii. Nie będę zdradzać, ale fajnie było. Co to zeszyt od informatyki. Mhm. Aha, dobra. Import Java, Util Scanner. Z tyłu sobie napisałem, już chciałem zacząć pisać z tyłu, żeby nie było.
Fajna historyjka, tyle że bez związku ze sprawą.
Cii, zamknę się.
Mam ci narysować mapę? Al-Bashira tam nie było, dlatego właśnie wysłano was.
Wiedzieliśmy, że jest gdzieś w Teheranie, ukrywał się.
Rozumiem. I do tego momentu nie było nic, co łączyłoby Al-Bashira z Salomonem.
Tylko to, co wiedziałem w Kurdystanie, kiedy natknąłem się...
Mam jedno pytanie. Al-Bashir był ich Kennedym. Powinniśmy byli zostawić go w spokoju. To twoje słowa?
Nie.
A czyje?
Nie wiem.
Jasne, pewnie też nie wiesz, kto strzelał do twojego dowódcy.
Pierdol się.
Nie zapominaj, kurwa gnoju, gdzie jesteś. To nie jest proces, jesteś winny. A my, a my wiemy, jak kończy się twoja historia.
Bez brutalnego traktowania, zostaw go! Jeśli chodzi o nietykalność, nasze wytyczne w tym względzie są bardzo jasne. Chcę tylko dojść do sedna sprawy. Szybko i bezproblemowo.
Dobra. Tymczasem powiedz nam, jak znalazłeś bombę w Teheranie.
No, nareszcie. Będziemy z moździerzy napieprzać. Powiedzmy. Ja osobiście to ani raz na serwerze ze szczę-, szczęściem nie zostałem wywalony za moździerz. A wtedy to miałem szczęście. Bo mój mnie zabił z tyłu i napisał, że zabił mnie, żeby mnie nie kiknęli.
Duże to miasto.
No. Ani śladu naszych ciężarówek.
A? Koła fortuny toczą się powoli, bracie.
Szajbus, tu Kosiarz.
Słucham.
Ocena zniszczeń nie pozwala na wyciągnięcie jednoznacznych wniosków. Jednak elementy formacji pułkownika Garrisona przejęły kontrolę nad mostem Jaffe. Szajbus i Kosiarz mogą podjąć próbę przejęcia budynku, w których znajdują się dane o znaczeniu strategicznym. Nasz cel to kompleks mieszkaniowy Koczir po drugiej stronie kanału. Natarcie rozpoczniemy za jedną minutę. Przygotować się do akcji.
Przyjąłem.
Wow.
Jest kosiarz. Zaczynamy. Do wszystkich wkraczamy do akcji.
Pięknie, pięknie. Tło.
Powtarzam, wkraczamy do akcji.
Tak jest. Dobra. Blackburn. Moździerz.
<laughs> Keep going! Go, go, go! Ale ładnie mi oślepia to wszystko. Ło! Dobra, biegniemy. No, dobra. I flara. Jeszcze jedna? Nie. Dobra. Fajna broń. Przeładuję. I jo! Yy. No nie ma nikogo, kurde. A bardzo fajnie. Ostatnio mi się w multiku gra tym snajperem. Co dziwne, że fajnie tak przykampić, bo wcześniej to ja w ogóle przykampić nie mogłem. Nic nie mogłem. Tylko podchodzili do mnie od tyłu i mnie zabijali. No jak ty mi wchodzisz w ogień? Ło, ale wyleciał. No. Coś porządnego.
To jeszcze bardziej porządne. To jest fajnie wali to seriami. Od y, tego. Od Homefronta. Od czasu, kiedy przeszedłem Homefronta, po prostu lubię grać tym. Y, broniami z seriami. Fajnie mi się gra. Bo tam to wystarczy, że przycelowałem klatę, w klatę i już był headshot. No dobra. Okej. Przestawiłem sobie na pojedyncze. Ło. O kurde. Schowałem się za tym słupkiem. No jakie tam odgłosy walki w ogóle dochodzą. O Jezu, Jezu! Dobra. Biegniemy! I puf! Drzwi też wylecą. Nie, drzwi nie, nie, nie. Sorry. Pomyliłem się. A to co? Ja tam stoję. Czekajcie, wezmę sobie cukierkę. Ej. No przez budynek. No co? Nie, no nie wiem. Kurde. Stanąć tu? Stanąłem. No fucking shit. Dobra. Tak. Ostatni punkt kontrolny.
Już z tym skarem polecę. Aj. O! To jest broń! No i tak to się robi, cieniaki. Miękkie kluseczki, ciep-, tfu, ciepłe kluseczki. No weź mi pod muszkę nie wbiegaj, bo następnym razem w łeb dostaniesz. Albo raz wziąłem tak ze snajpy, wycelowałem yy, w samochód mojego i nagle taki headshot. Headshot w kierowcę. Ale to było takie mocne. Ja, ja próbu-, ja celuję w ten, w samochód. A tutaj nagle pisze, że zabiłem swojego. Ciekawe. I to, że jeszcze trafieniem w głowę. Po prostu headshota mojemu kierowcy walnąłem. No i chciałem... Chciałem rzucić granata. Ja sobie tutaj nadal postoję. Aha, dobra. O Jezu! Hmm. No ekstra, jak ja mam go zabić?
Fajna flara. No, dobra. Nie. Jeszcze go nie widzę. Jesteś. No ekstra, gdzie? No, gdzie ta Franca? Dobra. Dobra. No co ja mam tutaj zrobić? Jeszcze raz. I teraz lecimy z speedem, y, z shotgunem do nich. Nie zużywam żadnych tych, żadnych granatów. Koniec. Jeszcze jeden cukierek. W pogrzebie jest więcej. Dobra. Nie ma, z granatem lecę. Co to ma być? No, no i tak ma być. Ja sobie przeładuję. To co jest? Moje granaty są jakieś upośledzone? No i ekstra, został mi jeszcze jeden granat, ale dobra, dobra, przeżyjemy. Jeden strzał na tamtych.
No! Nie. Przemieścić się. Gdzie mam stać? Y, tutaj. No dawać. Aha. Lodówka. Czy co to? Palnik. Pro. No. A ja? A ty? Tam. Dobra. Przemieścić się. Aha. Siema, no. Aha, tam się mam przemieścić gdzieś. Idź kampo.
Jest kapitan Gratuluję opanowania kompleksu.
No siema, no.
jeden trzy odłączy się od Szejbusa i dołączy do nas.
Aha. I jedziemy.
Mam złe przeczucia co do tej drogi, szef.
Do banku. Mm.
Ale prowadzi prosto do... Chodzi o to, że za tunelem to już ziemia niczyja.
Dzisiaj jeszcze muszę nagrać audiologa na pewien temat. Chcecie cukierka?
Zrozumiano.
No. Już, już wam daję. Macie. Zaraz przyjdzie kurierem.
Chyba właśnie zgodziłem się zginąć za zasadzce.
Chłopaki sami się pozabija.
Szczerze mówiąc, panowie, chciałbym słyszeć w waszych głosach więcej agresji.
No jedźcie szybciej.
Gdzie on się wybiera? Przyjąłem jeden trzy. Nie będziemy zawracać. Zepchniemy tego rzęcha z drogi. Słyszeliście, zatrzymać wóz.
I będziemy się tutaj napieprzyć.
Miejmy to za sobą.
Ponownie. No, co wy chcecie?
Wiadukt.
Ja już bynajmniej widzę, co wy chcecie. No, weź kucnij. Lecimy. Lecimy! No dawaj. O, cześć. Ale pięknie. Oh my god. Ale ładne.
Jak tylko wyjdziemy, macie otworzyć do nich ogień z flanki, jasne? Zrozumiano! Zrozumiano.
Dobra, dobra. O, fajnie. Oho, dobra, dobra. Dobra, dobra, już pamiętam, już pamiętam, co dalej będzie. Jeszcze później czołg przyjedzie. Trzeba go będzie rozwalić z tego javelina. I zaraz pewnie będzie po nim. Dobra. Później się tam trzeba będzie wepsnąć. Spiąć, nie westchnąć. Albo jak to mój kolega dzisiaj napisał. Nie kolega, tylko taki y, błazen klasowy napisał na tablicy. Burza przez U zamknięte i rzecz z kropką. Ciekawe. Skaczemy. Czekam. Przeładuję. Przeładuję. Loading. Spacja.
Ło! Ragdoll ładnie zadziałał. Jezu, ja myślałem, że poza mapę wypadłem. Ale spokojnie, to było tylko możliwe w becie. Więc wiecie, no nie, spoko. O Jezu. Polecieli. W powietrze. O! W dół. Dobra. Jezu.
Wypierdalać stąd!
Aha, dobra, dobra, to nie nasz. A ja tak koło niego stałem. Mm. Raz miałem tak, że był taki, powiedzmy, pojedynek snajperów. Bo ja stałem po jednej stronie, a koleś tam jakieś trzydzieści metrów przede mną, koło mojego czołgu. No to ja kolesia zaznaczyłem. On mi celuje w łeb. Tak celuje, celuje, celuje. A ja natomiast w tym czasie serię w brzuch. No walnąłem tylko tak puf, puf. I poleciał.
Jest okej?
Koniec. Koniec był. Koniec.
Ja pierdolę, to był ten dziewięćdziesiąt, a ja oddycham. Żyję, kurwa. I to jeszcze ja. Blackburn!
Blackburn, żyjesz? Żyjesz?
Musi być stąd jakieś wyjście. Idziemy!